FC Barcelona staje przed szansą zbliżenia się do czołówki La Liga, zwłaszcza po kolejnym potknięciu Atletico Madryt, które zremisowało z Villarrealem 1,1. Zespół Diego Simeone, który w poprzedniej kolejce sensacyjnie przegrał z Leganes, znów stracił punkty, co otwiera przed Barceloną możliwość zmniejszenia dystansu do lidera tabeli. Real Madryt, który prowadzi w lidze, zmierzy się jeszcze dzisiaj z Realem Valladolid i w przypadku zwycięstwa umocni swoją pozycję na szczycie tabeli, zwiększając przewagę nad Atletico do 4 punktów i potencjalnie 10 punktów nad Barceloną. Barcelona, która zagra dopiero jutro z Walencją, ma szansę na skorzystanie z potknięć rywali i poprawienie swojej pozycji w tabeli. Jednak wyniki ostatnich meczów, w tym remis 1,1 z Getafe, pokazują, że zespół Hansiego Flicka musi znaleźć sposób na konsolidację formy, aby skutecznie rywalizować o najwyższe cele. Dodatkowo, sytuacja bramkarska Barcelony pozostaje niepewna po ostatnim występie Wojciecha Szczęsnego, który został skrytykowany za swoją rolę w meczu z Benficą. Trener Flick, nie ujawniając decyzji o składzie na najbliższy mecz, zapowiedział możliwe zmiany, co może dotyczyć również pozycji bramkarza. Robert Lewandowski, którego forma i skuteczność będą kluczowe w nadchodzących meczach, również znajduje się pod presją. Po ostatnim meczu, w którym jego zespół tylko zremisował, a on sam nie zdołał znacząco wpłynąć na wynik, polski napastnik będzie miał kolejną okazję, aby udowodnić swoją wartość i pomóc drużynie w zdobyciu cennych 3 punktów. Dla Barcelony każdy kolejny mecz w La Liga jest teraz niezwykle ważny, nie tylko w kontekście walki o tytuł, ale także w kwestii budowania pewności siebie i stabilizacji formy przed kluczowymi meczami w europejskich pucharach. Odpowiednie zarządzanie składem i strategia na najbliższe spotkania będą miały decydujące znaczenie dla ich szans w dalszej części sezonu.